Szczególnie narażone na te zmiany to jest ta grupa przedsiębiorców, która rozlicza się w oparciu o podatek liniowy, ponieważ opłacalność tej formy rozliczenia na pewno się obniży, w zależności od tego, czy utrzymana będzie kwota wolna w odniesieniu także do tej formy opodatkowania, czy nie, no to oczywiście jakby powoduje, że ten punkt, próg opłacalności będzie w różnych miejscach, ale w każdym wypadku będzie on wynosił co najmniej kilkanaście tysięcy złotych. Dopiero powyżej tej kwoty ta różnica będzie na korzyść podatku liniowego, ale nie będzie to tak duża różnica, jak ma to miejsce obecnie. Natomiast jeśli chodzi o grupę przedsiębiorców, których raczej te zmiany nie dotkną, to pewnie ci przedsiębiorcy, którzy rozliczają się w formie karty podatkowej. Oni nie sprawozdają ani swoich dochodów, ani przychodów, więc proporcjonalne oskładkowanie w ich przypadku nie może po prostu mieć miejsca. Warto pamiętać, że wielu drobnych przedsiębiorców potencjalnie może mieć rozszerzoną możliwość korzystania z tej karty podatkowej. Mówi się na przykład o poszerzeniu dostępu do karty podatkowej dla przedstawicieli zawodów medycznych, gdzie dosyć często formułą realizacji kontraktów pracy jest po prostu własna działalność gospodarcza i zawieranie umów tak popularnie nazywanych kontraktami. Nie jest jasne, jaki będzie wpływ na ryczałtowców, ponieważ oni też nie podają swojego dochodu, tylko przychodu. Jeśli zrównamy kategorię przychodu z dochodem, no to wówczas na pewno to wpłynie na bardzo znaczne obniżenie atrakcyjności ryczałtu. Z drugiej strony, jeśli się pozostawi system płacenia składki na ubezpieczenie zdrowotne dla ryczałtowców tak, jak ma to miejsce obecnie, to zobaczymy bardzo dużą ucieczkę do tej formy rozliczeń podatkowych tych przedsiębiorców, którzy do tej pory rozliczali się w oparciu o liniową stawkę PIT.